przesilenia. A tutaj jeszcze wsparcie. Dzisiaj w, przede, w przeddzień wyborów prezydenckich, tu i teraz musimy złożyć jasną deklarację Jarosławowi Kaczyńskiemu. Panie prezesie, to zadanie będzie wykonane. Pan prezydent Andrzej Duda wygra w pierwszej turze. I kto to deklaruje, bo to jest deklaracja o bardzo dużym ciężarze gatunkowym, deklaruje to pan Marian Kowalski podczas tej organizowanej demonstracji na Alei Szucha. No i bardzo skrytykował zwłaszcza panią prezes Sądu Najwyższego. Powiedział, tacy ludzie nie mogą być na czele polskiego wymiaru sprawiedliwości i polskich sądów. No i poza tym jeszcze widać, że pan Marian Kowalski spod jurysdykcji pastora Chojeckiego teraz przechodzi, przeszedł pod jurysdykcję pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, a, że tak powiem, promotorem jego tam kariery w nowym wydaniu jest pan wielce czcigodny poseł Antoni Macierewicz. Pan Kowalski powiada tak, nie byłoby nas tutaj dzisiaj, gdyby nie niezłomność i wytrwałość takich ludzi jak Antoni Macierewicz. No to prawda, żeby go tam nie było, bo kto by go tam wprowadził? Tymczasem pan Antoni Macierewicz właśnie Mariana Kowalskiego tutaj pilotuje. <laughs> Chodzi o to, żeby zrobić dywersję Konfederacji, która po prostu nie pasuje do tej układanki, bo proszę Państwa, Józef Stalin już mówił, klasyk demokracji Józef Stalin mówił, że najważniejsze jest przedstawienie wyborcom odpowiedniej alternatywy. No i tutaj ta alternatywa na wybory prezydenckie już została właściwie prawidłowo ułożona. Kiedy prawidłowo, kiedy alternatywa jest prawidłowa? No wtedy, kiedy bez względu na to, kto wybory prezydenckie wygra, będą one wygrane. I tutaj wszyscy kandydaci, bo czy prezydent Duda, czy pani posągowa, <laughs> pani Małgorzata Kidawa-Błońska, czy pan Kosiniak-Kamysz, no pan Biedroń to trochę ryzyko jest, no ale to też on się mieli. Nawet pan Hołownia jak wygra, to wybory będą wygrane. Natomiast nigdy nie wiadomo, co będzie jakby tam Konfederacja. Dlatego Konfederacja jest potrzebna tutaj jak psu piąta noga. No i z jednej strony tutaj pan Marian Kowalski przy pomocy wielce czcigodnego Antoniego Macierewicza robi dywersję, ale z drugiej strony to, ta dywersja może nie wystarczyć, bo wpływy pana Mariana Kowalskiego nie są takie duże, jakby można było myśleć. No to do tego porządkowania alternatywy zostały zaangażowane banki, zarówno rządowe, jak i prywatne. No rządowe to jasne, bo to jakby się taki prezes banku nie posłuchał rządu, to zaraz by Został zmieciony z funkcji, zdmuchnięty z funkcji prezesa jak gromnica, a banki prywatne, no to też tam pewnie propozycja nie do odrzucenia została im przedstawiona, jak będziecie kredytować Konfederację. A tu chodzi o sześćset tysięcy złotych zaledwie, więc nie tak dużo. Jak będziecie kredytowali kampanię wyborczą pana Krzysztofa Bosaka, no to zaraz zwali nam, wam się na łeb Komisja Nadzoru Finansowego i zobaczymy, co tam, jakie machlojki żeście tu robili. No to przy, na taką groźbę zgina się każde drżące kolano, również kolano prezesów banków prywatnych. Proszę Państwa, no tu pan Kowalski powiada tak, jeszcze bo wychwala bardzo posła Macierewicza, to człowiek, który podejmował się zawsze zadań najtrudniejszych, których inni zawsze bali się podjąć. No też ja się z tym zgadzam, dlatego że zadanie wypromowania Mariana Kowalskiego jako wielkiej nadziei białych to jest bardzo trudne <laughs> zadanie. No ale trzeba się podjąć, ktoś się musi tego podjąć. No i widać, że Antoni Macierewicz, który no, został zdmuchnięty przez naczelnika państwa, został wywalony z funkcji ministra obrony. Powiadają, że za to, jeśli by to była prawda, no to, no to rzeczywiście z sympatią musimy to odnotować, za to, że nie chciał wszystkiego od Amerykanów kupować jak leci, podczas <laughs> kiedy pan Błaszczak już nauczony doświadczeniem swojego poprzednika nie ma żadnych wątpliwości, zakupuje, płaci za wszystko i tego. Proszę Państwa, no.